Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Szybki Banan, witam was serdecznie na serwerze MINESERWER kropka P L. Jesteśmy na trybie R P G i będziemy nagrywać drugi odcinek z trollowania. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na początku Anihilator. Już jakiś, jakaś drużyna wykonuje, prawie kończą, bo pięćset życia, jedna czwarta życia została. E, Władcy Demonów, jak tam sobie radzi prowadzący Infsi, zaraz sprawdzimy, Max, Maxiur, o, tu masz prawie sto potek, więc dasz spokojnie radę. Szczerze mówiąc, tych dwóch już też sprawdzałem i mieli dość sporo potek. Ten ostatni miał najmniej. Infsicam. Ile masz tych potek? Wow, niewiele. pięć, sześć, siedem, osiem. osiem potek. Czy Kamil da radę? Zobaczymy. Sprawdźmy ten odcinek, co, co, co tutaj się wydarzy. A jak skończy się anihilacja, to pójdziemy potrolować. Tam już nie ma następnej kolejki. Ale tu w sumie też nie. I jeszcze wam coś za sekundę pokażę. Stworzyłem nowego anihilatora. Nie wiem jeszcze, jak nazwę tego questa. Dajcie znać w komentarzach. Może dacie jakąś fajną propozycję. Chciałbym, żeby ten quest się nazywał troszeczkę inaczej niż Anihilator dwa. Czyli jakoś, jakoś inaczej. Ale jeszcze nie mam jakby pomysłu na tego questa. Może mi coś zasugerujecie ciekawego? Nie wiem. Jeśli, jeśli coś będzie ciekawego, będę wam wdzięczny za jakąkolwiek propozycję. Okej, zobaczmy jeszcze raz, jak sobie radzi ten ostatni nasz zawodnik Kamil. dwa, cztery, pięć, sześć, siedem. siedem potków, potek ma. Eee, no jeszcze spoko, trzysta życia zostało, moglibyśmy potrolować, na przykład zablokować strzały, teraz nie trafi, bo trafi w nas, ale nie, nie będziemy im utrudniać. Chcę zobaczyć, czy on sobie poradzi, czy da radę, czy da radę. Kamil. Tutaj nie będę ich trollował, bo mi aż ich byłoby żal. Mógłbym co prawda, wiecie, usunąć tutaj kawałek mostu i mieliby utrudnienie. E, prawdę mówiąc, temu pierwszemu bym mógł tak chętnie zrobić, bo on ma sto potek, więc on i tak go przejdzie tego questa, nieważne co by się stało. Jakby miał nawet zrobić tutaj chyba trzy kółka, czy na kraula przepłynąć, to i tak by dał radę. E, no ale ten ostatni mnie bardzo ciekawi. Czy ten Kamil da radę? Cały czas pije te potki. Jeszcze trzy mu zostały. Oj, widzę to w czarnych barwach. Naprawdę, jeśli przejdziesz to, Kamil, to stawiam ci dobrą whisky. No bo szczerze mówiąc, mam wątpliwości. Cztery potki zostały, cztery potki. I co, Kamil? Tutaj ile zostało? sto życia. I tak nie wierzę, osiemdziesiąt życia. I tak nie wierzę, że to przejdziesz, Kamil. cztery H P. Dwie potki zostały. Nie dasz rady, Kamil. Nie wierzę w to. Ale trzymajmy wszyscy kciuki za Kamila. Zobaczymy, co się stanie. Co za emocje. Kamil. Kamil, jak sobie radzisz? Jedna potka. Weź ją, wyciągnij sobie z inwentory. No, mistrzu, ile masz życia? siedemnaście. No dobijcie mu go. I uciekaj, Kamil. Biegnij. Pokaż, pokaż nam wszystkim, jaki z ciebie wspaniały wojownik. Jeśli nie wpadniesz do lawy, masz szansę przejść tego questa. O Boże. Chyba już wpadłeś. Nie, nie wpadłeś. O, ale dostałeś ze strzały. Kamil, biegnij. Biegnij, Kamil. Oj, wskoczyłeś do lawy i to będzie chyba twój koniec, tak? Ostatnia potka ci została, nawet nie zdążysz. <laughs> Wow, Marcel Ham jeszcze go spowolnił. To jest chamstwo na anihilacji. Różdżka.
Marcel troluje e, chyba tutaj graczy na tej anihilacji. Oczywiście to, patrzcie, spowolnił go. <laughs> To, to, było, to było przecudne. E, nawet na to nie wpadłem. Mogłem kupić sam różdżkę, tylko gracze by wiedzieli, że ja kogoś spowalniam. A kiedy to robi Marcel, to wygląda to, myślę, dość ciekawie. E, wiadomo, różdżką można zaatakować graczy, ona służy też do P V P. Oni i tak dają radę z tym questem. Nie, nie ma, nie ma, nie musicie, nie musi wam być ich żal, ponieważ... O Boże, jak oni skaczą. E, popatrzcie, ile mają potek. To jest jeden gość, a drugi... E, Infi Maxior. Maxior. No i właśnie, więc każdy ma z nich, kurde, po tak potek, <laughs> ale jak oni skaczą. Szkoda mi tego ziomeczka, co tam nie dał rady, no ale spróbujmy, popatrzmy, popatrzmy, co się tutaj będzie działo. Ja sobie dam speed jeden, ok, i sobie skoczę specjalnie do lawy. Kurde, musiałbym game moda wyłączyć, a to już nie. Mm, albo dobra, wyłączę. G M S? Kurde, nie padł. Bo ktoś z was mi też powiedział, że wiadomo, inaczej się skacze jak, jak się jest z lawą. No ale kurde, tak ciężko poczekać, albo... Albo no nie wiem, no poczekać w sumie najłatwiej. Schiluje się. O, właśnie ten poczekał, poskoczył. No i ten sam efekt, niestety. Eee, p, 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 p. Troluj ich? <laughs> Aha, troluj ich do Marcela mówi. No dobra, i skok. O Boże, no jednak to nie jest takie <laughs> trudne, takie łatwe. Eee, naśmiałem się z nich, ale wiadomo, nie każdemu za pierwszym razem wyjdzie. Ja sobie pyk. Kurde, no faktycznie, jak tak na, na byle jak staram się to robić na pałę, to nie wychodzi, więc za pierwszym razem było łatwiej. Ej, Marcel, ty mnie nie troluj, bo tutaj ja, no, utrudnienia mi robisz. Pyk i pyk. Nie jest tak naprawdę trudno, ale no, trzeba jednak ten skok wykonać. To nie jest trudne. No, jak stracicie dwie, trzy potki więcej, to, to, to nie jest tragedia. Eee, no, tak czy inaczej, jeszcze na ciebie Sky. Ej, tutaj masz celować, a nie we mnie. Chyba że, moi chyba, że moją głowę widać, ale chyba nie. Mam taką głowę, nie wiem, czy zauważyliście. Dość wyglądam hypnotizing. Taki Steve z oczami, jakby mu ktoś wydłubał, czy podbił. O, wyskoczył? Nie, jeszcze nie skoczył. To by było śmieszne, jakby on tutaj stracił wszystkie potiony, to myślę, że by było lepsze niż w ogóle jakieś trollowanie. <laughs> To po prostu byłbyś mistrzem. Chyba bym ci pomnik postawił na spamie. No dawaj, dawaj. Ty mnie nie powinieneś widzieć, więc chyba mnie nie widzisz. Pisze mi ktoś na czacie coś? Nikt, nic. Chciałem tutaj nagrać dzisiaj odcinek, chciałem, naprawdę chciałem, ale to, co się tutaj dzieje, jak ja, wycho- jak ja wchodzę na ten serwer bez vanisha, ten spam, jaki ja dostaję, banan, nagrasz, banan, zrobisz zdjęcie, banan, chodź ze mną, expić na ekspowisku zero, zabijmy razem zombiaka. Brawo. Wykonali questa, tak więc bierzemy się za trolla, e, kończymy tutaj to spotkanie. Jeśli chodzi o ten spam na czacie, ja już też sobie wymyśliłem sposób, jak to załatwić, już załatwiłem sobie takie pewne modyfikacje, które sprawią, że nie będzie tego spamu, tak więc w spokoju Bez nerwów będę mógł tutaj nagrać też odcinek i zaprezentować wam to, co chciałem. Chociaż na sekundę wam zaprezentuję. Naprawdę to będzie krótka chwila. Warp Anihilacja dwa. Tak sobie to nazwałem, ale to się nie będzie nazywać Anihilacja dwa. Dajcie znać e, odnośnie propozycji iCompass, odnośnie propozycji, jak chcecie, aby to się nazywało. E, przypominam was też, wam też, że na MineSerwerze, na, na pozostałych serwerach wkrótce to będzie, jest Warp Widownia jeden i Warp Widownia dwa. Jak wpiszecie Warp Widownia dwa, to się teleportujecie tutaj i możecie kibicować tym, co będą tutaj robić anihilacje. Jak wpiszecie Warp Widownia jeden, to będziecie na tej anihilacji, co byłem przed sekundką. No i jak wygląda ten anihilator? Ten anihilator jest znacznie trudniejszy, chociaż nie nazywajmy tego anihilatorem, wiadomo, nazwę questa macie wy wymyślić. I jak on będzie działał? Będzie działał w taki sposób, że tu się pojawi boss, tu się pojawi boss, tu się pojawi boss i tu. I pod każdym tym kolorowym szkłem, co widzicie, żółty, niebieski, zielony, czerwony, pojawi się gracz. Każdy z graczy musi pokonać bossa naprzeciwko siebie, a następnie przejść do samego środka, wam pokażę. Jak pokonacie bossa, to tutaj wtedy, o, ta kładka się... Z... Inaczej, jak jest boss, to ta kładka jest w górze. Jak go zabijecie, to tak samo jak teraz ona spadnie na dół i możecie wejść tutaj. I tu jest taka kładeczka. Jeśli wszyscy w czwórkę tu będziecie, to wystarczy, że jedna osoba z was tutaj wejdzie i wtedy przeszliście questa i zostaniecie teleportowani do pokoju z nagrodą. W nagrodę będą te nowe zwoje, te też drogie, które można kupić u handlarza, ale normalnie ich nie można w żaden inny sposób zdobyć. Trzeba je kupić za pięćdziesiąt tysięcy, czyli bardzo drogo. Będą trzy rodzaje zwoi do wyboru, więc będziecie mieli niezłą gratkę. No i wiadomo, na, te, na tego questa nie będą przychodziły mm, lamusy, bym tak nazwał to w cudzysłowie, ponieważ tu przyjdą same koksy z uwagi na to, że tego questa się nie da przejść w jednego, w dwóch, w trzech. Albo cztery osoby go przejdą, albo nikt go nie przejdzie. Tu nie ma parkura, nie ma niczego dodatkowego. Wystarczy, że każdy zabije tego bossa. Mało tego, możecie pomagać swoim kolegom. Jeśli jeden z was zabije na przykład bossa wcześniej, to szybko biegnie sobie tutaj, wyciąga łuk i pomaga mu i dalej ładuje w tego bossa. I możecie wtedy w kilku atakować tego bossa. Tak to wygląda. To już jest tyle, jeśli chodzi o anihilację. Ja jeszcze tego questa na pewno kiedyś będę robił i wam przedstawię w osobnym filmiku, ale na tym kończymy. Dobra, bierzemy się za... Co to teraz mamy? Najazd, ekspowisko zostało najechane przez armię Enderwarlordów. A dobra, warp portale. Pójdziemy sobie na ekspowisko trzydzieste, bo mamy tutaj najazd Warlordów. G M O włączymy. I gdzie te Warlordy nasze piękne? Już były, czy nie? Czy będą? Ekspowisko... Z... Uwaga, ekspowisko trzydzieści zostało najechane przez armię Warlordów trzydzieści się. Fala pierwsza. Aha, no to fala pierwsza. O, tam już są jakieś, tak, tak. Ale nikt nie przychodzi, jak widać. O, przyszedł jakiś koks. Dobra, no to będziemy go powolutku trollować. Zobaczymy, czy to wyjdzie. Shadowplay. Eee, Amazonka, Maguar, e, fajerwerki. Dobra, Amazonką go strolujemy na początku. Przygotowałem sobie kilka przedmiotów. To są dwa now-, dwie nowe przedmioty, które sobie stworzyłem na potrzeby tego odcinka. Może w przyszłości będę z nich korzystał na jakichś eventach i tak dalej. Pyk.
A, zorientował się i to perfekcyjnie, szybko, w ogóle bez jakiegoś duż, wysokiego timingu. Oczywiście pierwszy troll miał być taki bardzo prosty, żeby się zorientować, czy po tym ostatnim odcinku, e, który miał bardzo fajny feedback, naprawdę bardzo fajnie i gorąco go przyjęliście, bardzo dużo lajków, bardzo duże zadowolenie. E, no ja też jestem mega zadowolony, że wam się spodobał. Dobra, łap. Ojej, oj. Dobra, wsadzę mu do inwentory, bo nie chcę, żeby inni gracze zauważyli. Inf C Shadow. Play. Łap. Dostałeś? Zauważyłeś, że masz? Okej. Tam jest ten opis, że mają siedzieć cicho, tak? Nagroda, bla, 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 proszę nie zdradzać. Okej, super, super. E, Okej, to niech oni sobie ekspią, ja już im nie przeszkadzam. Idziemy do jakiegoś innego ekspowiska teraz. Warp, portale. Mm, spróbujemy może na Amazonkach coś dla odmiany. O, będę rzucał w nich fajerwerkami. Te fajerwerki to są takie nowe przedmioty, które stworzyłem. To są takie rzucane fajerwerki z takim bardzo fajnym efektem wybuchu. Zaraz wam pokażę jedną tutaj. Pyk, bum, pyk, bum. Naprawdę kozackie. Ojojoj, ty już się domyśliłeś, że jest troll? Dobra, te trolle będą musiały być znacznie trudniejsze, ale mimo wszystko dostajesz nagrodę, ponieważ zorientowałeś się. Infsida... Dobra. Pyk. Plakacik z trollowania jest? Jest. Ale nie zauważył chyba nawet, albo? No, dobra, niech już sobie walczy. Tak czy inaczej nagrodę dostał. Lecimy dalej. Yy, widzę, że <laughs> ten pomysł z fajerwerkami nie był zbyt inteligentny, bo zobaczcie, no to jest naprawdę bardzo wizualnie efektywne. Yy, te fajerwerki na pewno... Yy, już myślałem, że ktoś mnie zdradził. Yy, te fajerwerki na pewno nie będą, znaczy będą prawdopodobnie gdzieś tam dostępne, nie wiem, czy to za wymianę jakichś klejnotów, czy czegoś tam. One są w sumie do zabawy, one nie atakują. Yy, zrobiłem takie dźwiękowo muzyczne efekty, myślę, że całkiem spoko to wygląda. Mam też taką fajerwerkową bombę, yy, ale może dzisiaj użyjemy. Dobra, warp, portale. Mm, gdzie by się teraz tepnąć? Gdzie by się teraz tepnąć? Spróbujemy może na małym ekspowisku, pewnie. Spróbujemy na małym. Tutaj y, niskopoziomowi gracze będą... Ojej, strasznie ich dużo, więc y, może być troszeczkę... Troszeczkę trudno kogoś strollować. Może tego grzyba przerobimy, o. Jak ktoś się zorientuje, że ten grzyb jest zmieniony, czy będzie się zmieniał, to go wynagrodzimy. W sumie nie wiem, jaki to jest kolor wełny, zaraz szybko sprawdzę. Mm, sto pięćdziesiąt dziewięć cztery.
Ok. E, dobra, i będziemy sobie teraz zmieniać szybko tego, tego grzyba i zobaczymy, czy ktoś się zorientuje. Czyli e, jeszcze raz ten replace i undo. Redo. I co? Czy ktoś się zorientował? Chyba nikt. Robert był blisko, ale nie widać jakiejś reakcji specjalnej. Ja mogę na kogoś nie zauważyć. Jeśli kogoś nie zauważę naprawdę i ktoś skakał, to przykro mi, ale no naprawdę staram się, staram się. Jeśli, jeśli gdzieś tutaj ja zawinię, to no wiadomo, dacie mi na pewno znać w odcinku, ale staram się przyglądać. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz podmieniamy. Redo. Undo. W sumie ten grzyb coś przypomina. Hmm. Czy to samolot? <laughs> Chyba nie. Eee... Pyk. Pyk. To nie była celowa budowa. To tak, tak wyszło. To miał być grzyb. Dobra, jeśli teraz nikt się nie zorientował, to ten grzyb chyba już zielony zostanie na zawsze. O, czekajcie, czekajcie, czy on skakał, czy mi się wydawało? Nie, dobra, wydawało mi się. Dobra, nie zorientowali się na ekspowisku pierwszym. Lecimy dalej, lecimy dalej. E, Teraz może będziemy trollować jakąś wybraną osobę, więc sobie pójdziemy w warp portale i spróbujemy, nie wiem, mm, na jakimś wyższym ekspowisku znowu. Ostatnio byliśmy na Iraku, spróbujmy jeszcze raz na Iraku się dostać. O, w sumie kto idzie na Annihilator? Na Annihilatorze też byśmy mogli potrolować, to by było spoko. Przerobiłem troszeczkę mapki. Jak widzicie, są takie jakby dodatkowe, nie wiem, efekty, efekty, no nazwijmy to cuby, no to są wiadomo mikrobloki. Bardzo ładnie to wygląda, efektywnie. Tutaj <laughs> macie helikopter, który prawie wysadzony. E, dobra, poszukajmy, czy ktoś tutaj dzisiaj będzie expił. Szybko, szybko przelećmy się po tych terenach. Czy ktoś expi na Iraku? Na razie widzę pustki same. Pustki, pustki, pustki. No i dobra, nikogo nie widać, więc lecimy dalej. Warp portale. Może spróbujemy na wyższym ekspowisku, jeszcze wyższym, czyli na przykład pięćdziesiątym piątym albo sześćdziesiątym. O, dzika ryba poszedł na mm, Cukierkolandię, ale nie. Spróbujemy albo tu, albo tu. I co? Mamy tu kogoś? O, ktoś tam siedzi. Ahito, co on tam robi? Leczy się. O, i poszedł walczyć, poszedł walczyć. Dobra, spróbujemy jakiegoś trolla. Nie wiem, co mu tutaj przyzwać. Fajerwerki nie. No, bombę fajerwerkową też raczej nie. No chyba, że... Aj, on już zginął. No to szkoda. Giń, giń. O, dużo bije, jak widzicie. Nie można za blisko podejść. Jego się łatwo atakuje, ale... O, spawnować będzie. Dobra, to uciekamy. Eee, spa... Może na spanie teraz potrolujemy. Właśnie. Spróbujemy tutaj. Mhm. Kogo by tu strollować?
O, wiem, potworzymy... <laughs> Marcel zginął. Yy, potworzymy jakby N P C-ki i zobaczymy, czy ktoś się zorientuje, że to jestem ja na przykład jako szybki banan. Yy, czy ktoś będzie skakał, czy ktoś <laughs> będzie próbował ze mną rozmawiać. To najpierw mm, jakieś miejsce wybierzmy. Może takie właśnie większe, gdzie więcej ludzi. Dobra, przy spawnie w sumie. I teraz, o, może tutaj. To będzie dobre miejsce. N P C, create. Mam nadzieję, że to nie zdradzi mojego trolla. Szybki banan. Bardzo możliwe, że to zdradzi, szczerze mówiąc. Ale mam nadzieję, że... Okej. Okay. N P C look. Okej. Niech jeszcze patrzy. N P C, rename. Marcel. A nie, dobra, Marcela nie będziemy trollować. Marcel chyba serio myśli, że to ja. <laughs> I patrzą wszyscy. Zaraz będzie, że o, szybki banan na serwerze, ale nie, to jest kurde N P C. Yy... O, to jest dobre, to jest dobre. <laughs> Zwariował, zwariował chłopak teraz. Jeszcze bym musiał jakieś sentry dopisać do niego, żeby zaczął go atakować, to już w ogóle by byłaby beka, ale to za dużo czasu zajmie. Eee, zwariował, zwariował, nie wie, co się dzieje. <laughs> Dobra, on, on się nie zorientował, więc pyk. Już gracz umrzesz, jest offline. Eee, skoro nie skumał trolla, spróbujemy z tą samą techniką jeszcze na jakimś innym graczu. Eee, a wy możecie dać sugestie, co, co można jeszcze za propozycję tutaj, no nie wiem, wykorzystać do trollowania. Na tym ekspowisku myślę, że też byśmy mogli kogoś strollować i może włożymy do, do ręki komuś jakiegoś grzyba na przykład zamiast miecza. A, właśnie, jedna najważniejsza rzecz, o której nie wspomniałem i chciałem to powiedzieć szczerze mówiąc na początku odcinka. Pozdrawiam serdecznie Purpose'a, jeśli gdzieś tam to usłyszy albo zobaczy, to serdeczne pozdrowienia. Wielu z was pisało, że on gdzieś zapoczątkował taką serię. Faktycznie, gdzieś była od, gdzieś, gdzieś takie odcinki widziałem, na sto procent. Eee, fajnie, ja do, ja do od Purpose'a na pewno nie próbowałem czegoś skopiować, bo też wielu zarzucało takie rzeczy, co to w ogóle dla mnie jest mega śmieszne, w ogóle jakieś gadanie, że coś od kogoś się da jakby skopiować, skoro no, każdy to robi jakby inaczej, ale to nie ma znaczenia, z Purposem mam bardzo dobry kontakt, eee, myślę, że on z drugiej strony by powiedział to samo. Mm, jak będzie jakaś bliższa okazja, to chętnie też bym z nim coś nagrał. No ale oczywiście to już też od niego zależy, od jego woli, czy, czy byłby zainteresowany.
No i, no i w sumie tak, tak, jeśli, jeśli ktoś na przykład nie wiedział, to on też już robił takie odcinki z trollowania na swoim serwerze, więc no, myślę, doinformowałem was ekstra, jeśli, jeśli ktoś nie był na przykład świadom. Te trolle całkiem fajne wyszły z, z jego perspektywy, bo aż po tym w waszych komentarzach też sobie popatrzyłem, tam podobno jakiegoś kwiatka też podmienił jako broń, stąd też mój teraz ten pomysł tak na szybko wpadł z tym grzybem. Mushroom, mushroom. Dobra, i włożymy sobie grzyba. Damy mu nawet może sharpness, enchant, sharpness cztery. Nie da się? Enchant da się. Sharpness cztery. Ok. Może to nawet za dużo dałem. Dobra, i temu Igorowi podmienimy. Inf C, Igor. Uuu, taki mieczyk masz tytanowy. On się zirytuje. I co? Walcz grzybem. <laughs> Chyba grzybiarzowi nie wyszło. T P, jak on się nazywa, Boże? Igor. T P, Igor. Igor. Ale się chyba dalej nie zorientował. To ja mu podmienię z powrotem ten miecz. O, banan, to ty. Nie, nie, nie. To, to takiego... Miecz ma dalej, ale... Mimo że wiedział, że to ja, a nie... mógł skakać po prostu. Dostałby nagrodę, a tak nie dostanie. Ehm, dobra, lecimy dalej. Myślę, że jeszcze może ten troll nie będzie spalony do końca. Jeszcze ludzie nie wiedzą. Więc szukam dalej. Widzicie, tutaj też dałem takie skrzyneczki. Myślę, że bardzo cute to wygląda, bardzo, bardzo ładnie. E, tutaj już teraz coraz więcej Stefan ma tych skrzyneczek również. E, już wkrótce będą te case'y. Ja jeszcze się za to nie wziąłem. Szlifowałem ten anihilator, jeszcze parę innych rzeczy. A, a dobra, to w następnym odcinku, w osobnym odcinku. Nie, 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 nie będziemy na trollowaniu tutaj się skupiać na R P G u. E, dobra. Znajdźmy jeszcze, nie wiem, z dwie jakieś osoby. Z, spróbujmy, spróbujmy. Więc warp portale. I gdzie by tu pójść? Pójdziemy na jakieś niższe ekspowisko. Na goblinach nie byłem ani ostatnio, ani teraz. Tak więc spróbujmy gobliny. Aha, już się tutaj coś dzieje. Hmm. Ten sam troll zrobimy jemu. A nie, on już był trollowany. I on się zorientował akurat. Speed dziesięć. A tutaj pustki. Dobra, warp, portale, V I P. Właśnie. Może jakiegoś V I P-a w ogóle strolujmy, bo kto jest online? Życzko, T P, Życzko. Ojej, oj, dostałem. A tutaj co, na czarodziejach sobie X P? To co mu na czarodziejach zrobić? O! O, tak! Dobra. Pyk! Mag wojny. Ale się wpasował, ale się wpasował. I co, Życzko? Panikujesz?
On chyba się nie zauważył, że to jest w ogóle mag wojny. Kurde, nie zauważył. Ale szkoda, bo no on jest mega potężny. No, kilka ciosów i by się zaczęło dziać dopiero, patrzcie. O, i zaczęło się. No i tak by w sumie nie dał rady, no ale chociaż może by skakał. T P Życzko. No niestety Życzko tutaj został. Nie zorientował się? Nie zorientował się. E, wyrzuca śmieci. Dobra, to jeszcze jakiegoś innego ziomeczka. Warp. Jeszcze tam był jeden V I P. To dobra, też tego V I P-a tepniemy się. Mm, Mojarek. T P Mojorek. Mojorek. No, taki niższy poziom. I co by my ci tu dali? Damy ci te fajerwerki. Pokażę wam chociaż, jak ta bomba wygląda. A dobra, jest dwóch gości, to mają oboje okazję. Fajna bomba, nie? Nie sądzicie? I ona po prostu sobie strzela. Oni chyba nie kumają. <laughs> Znaczy nie kumają, że to troll. No ale w porządku, w porządku, niech tak jest. E, na razie naprawdę te trolle są banalne i specjalnie takie zrobiłem, bo chciałem wam dać jak największą szansę, żebyście mieli chociaż te pierwsze zwoje. Podczas ostatniego trollowania było mega trudno. E, nie za bardzo wiedzieliście, jak się zachować, nie wiedzieliście, że to troll przede wszystkim. Teraz jednak wyczekiwaliście tego. Ja nie nagrywałem celowo przez ostatnie kilka dni, bo nie chciałem, żeby to było z dnia na dzień. Wiedziałem, że każdy z was byłby przygotowany. Dobra, oni się nie zorientowali totalnie, więc tą bombę mogę schować. Okej. A ci niech sobie ekspią dalej. Robimy ostatniego trolla i też z N P C-kami na spawnie, czyli kogoś postaramy się, jakiegoś yy, samotnego żołnierza. Jest tutaj ktoś koło Trella? Nikt. Koło Stefana? Nikt. Na targu na pewno ktoś będzie. Na targu zawsze ktoś jest. O, chociaż ty czytasz sobie warpy. O, to ty będziesz dobry, taki nowicjusz. N P C, create. Aj, szybko mi kliknął, kurde, nawet nie wiem, jak się nazywał. Eee, dobra, innego jakiegoś takiego, ale nowicjusza wybierzemy. No, od ciebie na przykład. Sylwester, N P C, create, Syl. I co? Spotkałeś brata N P C, look. I jeszcze go może ubierzemy tak na szybko. Albo dobra, nie będziemy go ubierać. Albo damy mu mieczyk. Eee, nie mój, bo żeby ryzyka nie było. Pyk, pyk.
No i co? Sylwester się nie orientuje, nie widzi go. Dobra, jakiegoś innego ziomeczka by trzeba było wziąć. N P C... N P C, X Crazy. Aż kurde, uciekł. Szkoda. Ale przytepniemy go do tego X coś tam. <laughs> Odnalazł brata. Ja go jeszcze ubiorę, żeby tak się zdziwił. A chyba się zorientował, tak? Tak, zorientował się. Za drugim razem, ale się zorientował. Okej, dobra. Więc e, finalnie dostajesz tutaj, pyk. N P C remove. Okej, na tym będziemy kończyć. E, sporo osób dało radę, sporo osób się zorientowało, o co chodzi. E, no więc cóż, ja się z wami żegnam. Dzięki serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Możecie dać sugestie na temat, e, no nie wiem, jakichś technik trollowania, w jaki sposób wykorzystać je na następnych graczach. Pierwszy odcinek tyczył się wyłącznie jakby tworzenia tych mobów i zaskakiwania ich tutaj. Już jak widzicie troszeczkę inne techniki zastosowaliśmy, ale tego można wymyślić w, chole, w cholerę, w cholerę różnych, tak? E, tak więc zapraszam Was do sugestii, a prosiłbym Was też również o jakąś sugestię na tego questa, na tego nowego Anihilatora, na Anihilatora dwójkę. Nie chciałbym, żeby to się nazywało Anihilator Quest dwa, naprawdę. E, może to mieć nazwie w, w nazwie Quest, ale niech się to jakoś inaczej troszeczkę nazywa, nie? Um, no i tyle. Ja już wkrótce go wprowadzę, nie powiem Wam też kiedy. Mm, no i już wkrótce następne odcinki. Tak więc dzięki serdecznie, trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia, cześć!
No! What are you waiting for? Do it! Just do it! Yes, you can! Just do it!